Kolejny raz tym samym tramwajem jadę cię odwiedzić. Już wcześniej zwróciłam na ciebie uwagę, ale nie wiedziałam, jak zwrócić twoją na mnie.
Trudno, zrobiłam tylko dwa zadania.
Ja chyba trzy, ale to źle. Świetnie się razem bawiliśmy. Nic nie zapowiadało, że nasze szczęście zostanie przerwane przez twoją ambicję.
No właśnie widzę, że...
Siemka, Sebuś, co tam u ciebie?
Nic dobrego, mam problemy z nauką.
Od kiedy ty, szkolny prymus, masz problemy z nauką?
Od kiedy nauczyciele zadają tyle tego? Tego jest za dużo! Gdybym ja mógł się uczyć szybciej.
Mógłbyś. Wiesz co, mam tu coś dla ciebie, jakby cię interesowało, to nie ma problemu.
Hmm.
Co ty robisz? Nie udawaj Greka, widziałam. Chcesz się od tego uzależnić?
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Od jednego razu nie można się uzależnić.
Dzień dobry, proszę
Dzień dobry, kontrola biletów. Poprosimy o bilecik.
Dziękuję. Proszę. Dziękuję. Dziękuję.
Dlaczego go nie powstrzymałam już za pierwszym razem?
Dzień dobry, czy jest Sebastian?
Nie, nie ma, ale wiesz co, musimy porozmawiać. Zapraszam, wejdź na chwilkę.
Słucham, co się stało?
Chodzi o naszego syna. Coś z nim jest ostatnio nie tak.
Wiesz, dziwnie się zachowuje. Przestał się uczyć do matury.
Poza tym wydaje mi się, że, to znaczy nigdy go nie przyłapałam, ale chyba podbiera nam pieniądze.
Wiesz, porozmawiaj z nim, spróbuj wybadać sprawę.
Bardzo się.
Cześć, Aga.
Cześć.
Gdzie jedziesz?
Do Sebastiana.
Znowu? Przez tą całą sprawę z nim marnujesz sobie życie. Pomyśl, czas zacząć coś nowego. Wiesz, o co mi chodzi.
Dlaczego nie powiedziałam jego rodzicom, że zaczął brać? Myślałam, że to nic nie pomoże, a mogło tyle zmienić. Straciłam z nim kontakt, uciekł z domu, a później...
Ej, spójrz tam! Ktoś leży.
O Boże. Seba?
Seba!
Seba! Dzwoń po karetkę!
Seba, Boże!
Byłam wtedy przerażona jak nigdy dotąd. Wiedziałam, że trzeba o ciebie walczyć.
Mówiłeś, że... że nie będziesz już brał. Miałeś z tym walczyć.
Obiecuję. Będę z tym walczyć.
Śpij dobrze, kochanie.
Miałeś walczyć,
Żywi ludzie, inny wymiar, inne życie. Czy wiesz, jak ciężko jest
ale nie dałeś rady.
tym nowym dniem? Każdej nocy modlić się o bezpieczny, spokojny sen. Bez nadziei i bez szans. Spojrzeć w karty mówiąc pas. Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę, a może będziesz się bał? Będziesz się bał. Za oknem wrzeszczą Szybę stłukł rzucony kamień. Czy wiesz, jak czuję się, gdy w objęciach trzymam śmierć? Gdy wyrok napisany w lekarza oczach.
Mówiłeś, że... Że kurde, nie wiesz co!
Ej, no kamera miała być! Jak?
Może najpierw jakieś cześć, coś.
Dobra, od nowa.
No i nie wiem.
Ej.
Nie śmie...
Śmierdzą!
Czekaj.
Cofnijmy się.
Akcja.
Ej, spójrz tam! Coś leży.
Już?
No tak, pokazałem ci.
Ja nie patrzę na ciebie, myślałam, że będzie akcja.
Dzwoń po karetkę!
Halo? Karetka? Co mam mówić?
Jest smutne.
Po prostu zrób przerwę między dwoma kwestiami.
A to się nagrywa?
Tak.
O cholera.